Witam, cześć, hej, ten odcinek z BSP, choć w sumie nie do końca. Nie wiem, czy znacie taką grę, jaką jest moviestarPlanet 2. Ja powiem wam, że o tej grze słyszałem, ale do końca nie wiem, czym ona jest. Nie wiem, o co tam chodzi, nie wiem, co trzeba tam robić i nie wiem naprawdę, jak ona wygląda. Więc w dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie, jak wygląda dokładnie moviestarPlanet 2, jakie tam są, nie wiem, looki, artbooki i w ogóle wszystko. Sprawdzimy sobie, jak to tam działa. No i też, gdy to nagrywam, to dopiero co Peszka wbił 110 level. W sumie no to gratulacje. A teraz my widzimy się już na moviestarPlanet 2 i sprawdzimy sobie, jak to tam wszystko wygląda. Okej, moi drodzy, jak widzicie, już się loguję na moviestarPlanet 2 beta. Co ciekawe, do tej pory moviestarPlanet jest betą. I mamy tutaj nowe nagrody. Co tutaj mamy? Codzienny bonus, tutaj i aktualizacja statusu. Wow, moi drodzy, jestem na moviestarPlanet 2. Co to jest? A, no, że karty i w ogóle. I tutaj chyba coś tam, nie wiem. I co? Jakaś nowa wersja gry? A, że jakby aktualizacja. No fajnie, fajnie, powiem wam, ciekawe. No dobra, no nie obchodzi mnie to za bardzo. Ale jesteśmy i oj, w WASD się tu nie chodzi. Powiem wam, to jest taki troszkę minus. Myślałem, że da się tu chodzić na WASD, to znaczy mogłoby to trochę dziwnie wyglądać, ale zdaniem byłoby to trochę lepsze. No i dobra, co tutaj mamy? Mamy tutaj miasto. Tu mamy jakieś Movistarki, albo Movistar, chyba tak to się mówi. No, ja jestem tą osobą, która nawet w MSP zwyczajne za bardzo nie gra. W sumie jakbyście chcieli, to możemy nawet msp2 zwyczajne obczaić. No w sumie czemu nie? Okej, dając jakby, no teraz jestem na przeglądarce, a MSP normalne chyba trzeba instalować. Okej, tu mamy czat. Trochę w takim niewygodnym miejscu, no ale okej, napiszemy tutaj hejka. I z tego co wiem, tutaj da się wysyłać emotki. Tak, i to jest naprawdę plus. No, bez emotek brakuje, ale o tych emotkach wiem, bo nawet odcinek o tym nagrałem. No, moja postać tutaj wygląda tak, może nie najładniejsza, ale jest okej. I tutaj jest chyba sklep. Czy to jest sklepem? Już sobie tam idziemy i nie, to nie jest sklepem. Dobra, ale za to tu jest sklep. Sprawdzimy sobie, jak tutaj to wygląda. A nie, to co? To nie jest sklep. Aha, tu jest sklep. Dobra, no mnie nie stać na nic. Niestety jestem trochę biedny. Ale no, może coś sobie kupimy. O, ładne buty w sumie. Znaczy, takie całkiem, ale do moich spodni nie pasują. To jednak nie są ładne. Ale no, są tutaj fajne rzeczy. Można coś na pewno ładnego sobie tutaj kupić. Ta w sumie bluza jest całkiem okej. Czy może taki nie w moim stylu, ale w sumie jest całkiem okej. Dobra, mogę ją założyć. Tam buty jakieś takie, ładne w sumie. Dobra, te buty mogę kupić. Tylko może jakiś kolor inny. Czekajcie, na przykład ten fioletowy, co on robi? A on to zmienia.
Może jakiś taki niebieski? No, powiem wam, fajne buty. Ja mogę je kupić w sumie. O, i też widzicie, dostałem expa za to. A tej koszulki to ja nie chcę kupić, moi drodzy. No nie chcę. Jak ja mam zdjąć tą koszulkę? Halo, ja nie wiem, moi drodzy, dobra. Wychodzimy stąd, bo ja nie wiem, jak zdjąć koszulkę, dobra? No nie wiem, o, widzicie? Aha, czemu mi się buty nie zmieniły? Halo, jak chcę zmienić buty? Okej, tutaj są moje rzeczy wszystkie, no trochę to się zacina. Zmieńmy, moi drodzy, sobie ubranie. To jakaś bluzka. Dobra, ta jest fajna, taka ładna w sumie. Spodnie to nie mam żadnych, buty mam nowe, widzicie? Teraz, no, halo, co? O, bo tam masz na sobie. Jak ja to kliknąłem? Ja nie wiem, jak ja to kliknąłem. Tu nic nie mam i tu mam coś. To możemy, w sumie możemy dać, a to, no to też możemy dać. Ej, ładnie, moi drodzy, bardzo ładnie ja wyglądam. Z tym wiadomo. No, chyba nic nie zmieniłem. No, ta nerka była trochę dziwna. No i chyba nie na nic więcej to mnie tutaj nie stać. No, niestety już kupiłem wszystko, co miałem. I tak, jak ja będę teraz wyglądał? No, powiem wam, fajnie, podoba mi się moja postać, więc wyglądam inaczej, no, jakieś animacje mam w sumie trochę dziwne, ale no niech będą. I dobra, co my tutaj mamy dalej? Studio. Co to jest studio? Tu są chyba artbooki. No powiem wam, artbooka już na msp2 robiłem, ale dokładnie nawet nie wiem, jak to działa. Okay, co tutaj mamy? Tu mamy chyba tło. Tak, no, ale ładne góry. Co mamy, drodzy? Ej, bardzo ładne góry. No nie stać mnie na nie, serio. Musiałem wydać. Ale nie ma tu czegoś za diament. O, Jezus, kurczę, no dobra, no takie sobie. O, ale to jest ładne w sumie. Fajne, fajne, no. Na to mnie niestety jeszcze nie stać. Ale spoko są niektóre rzeczy. To jest w sumie bardzo ładne, ale nie, kupimy, moi drodzy, to za dwa diamenty. Chyba diament się dostaje, jak się loguje. No to dwa to wam nic nie jest w sumie drogie. Kupujemy i dostałem... Nie dostałem expa. Halo, co za oszustwo? Dobra, nie wiem, ale mam bardzo ładne tło, da się tu pisać. Jak widzicie, w sumie nawet nie wiem jak to, ale... O, czcionka. A czy ja po prostu... O, po prostu mogę pisać na przykład siema. Czekajcie, ja to trochę rozciągnę może. No, halo, ja chcę... O, siema, co tam u was? I, no, fajnie, moi drodzy, fajny artbook moim zdaniem. Albo nie, zrobimy, wiecie co? Ja zrobię inny artbook. Ja zrobię inny. Zrobię zostawcie suba, wykrzyknik. Moim zdaniem to jest bardzo fajny artbook teraz. I jak ja mam go przesunąć niby? A, tak mam go przesunąć. No dobra, to już umiem. I tak, ej, fajny, fajny tutaj ładny tekst. Tylko, czy da się go jakoś zmienić? Bo jakoś ja go zmieniałem, ale ja nie wiem jak. O, tutaj. Tu klikam i patrzcie, może być taki cień oraz może być zarys. Ej, powiem wam szczerze, ładne rzeczy tutaj powstają. Nie ma takiego czarnego, czarnego?
Chyba nie ma takiego, czy nie, serio nie ma tutaj takiego czarnego, czarnego, no aha, ale moi drodzy trochę dziwne, myślałam, że tutaj będzie taki czarny, czarny. No, biały jest, ale czarnego nie ma, ale my damy taki różowy. No, całkiem fajnie to wygląda. W sumie może to bym zmienił na fioletowy, no ładny, tylko taki może jakiś bardziej pastelowy. O, nie, nie, nie taki, tylko powiedzmy taki. A to damy takie, moi drodzy. Ja zaraz bardzo ładny tutaj powstanie artbook i widzicie, no chyba ładny, nie wiem, możecie ocenić <laughs> w komentarzach. Co tutaj mogę dać jeszcze? Czy mogę coś z tym tekstem zmienić? Chyba nie mogę. Tu coś mam, o, moją postać mogę dać. Fajny, fajny taki w sumie dodatek. No niech będzie, zostawię tutaj siebie. Zaraz wy ocenicie, moi drodzy, to piękne dzieło. Co można robić tutaj? Emotki. O, no fajne, powiem wam. Ciekawie te emotki wyglądają i co? Tu są wszystkie chyba. Są wszystkie, tak, to są wszystkie emotki chyba. Jest na przykład emotka, nie wiem, wilka w sumie. Fajna byłaby emotka wilka. O, są jakieś paznokcie. Nie no, fajne są emotki. A ja dam na przykład, o, tutaj mogą być demony nawet. Ja dam taką w szoku, moi drodzy. Ja taki jestem w szoku. Kupię w sumie sobie ją. Patrzcie, to będzie taki w szoku artbook, taki szokujący. W sumie dobra, teraz mi ta postać nie pasuje, to ją usunę. Dam jednak, nie no, drodzy, moim zdaniem to jest serio cudowny artbook, macie w sumie go ocenić. O, dam jeszcze tutaj jakieś emotki, takie ładne w sumie, o, bardzo ładna. Tam dam jeszcze jakąś emotkę tą i nie wiem, fajnie to wygląda moim zdaniem. Ładne rzeczy można robić w sumie. Dobra, czy coś jeszcze? Tu ja, o, no, tego już nie chcę. O, baloniki można dawać, jak widzicie. Nie no, powiem wam, fajne, moviestarplanet 2. Myślałem, że będzie trochę gorsze, nie no, ale tak serio. Te artbooki są fajne, mógłbym się w sumie tym trochę pobawić, ale za bardzo mi się nie chce. <laughs> Ale no, są ładne, po prostu można fajne rzeczy zrobić. To nie wiem, co to jest, to chyba po prostu, że zmienia się kształt, albo że po prostu dodaje na przykład takie rzeczy. By blokować kształt, no nie wiem, chyba tak, ale nie wiem, co to jest. Możecie napisać w komentarzu, jak wiecie. O, słoneczko mogę dać też. Takie ładne. Nie wiem, moim zdaniem, moi drodzy, bardzo ładne to są te artbooki. Ja go zapiszę, możecie wpaść go na odcinku. Nazwę go z, O, D, C, X, D, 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 albo nie, z X, X, D, można tu kapsloki, można. Zapisuję, możecie tutaj wpaść po odcinku, tam zobaczyć, dać, nie wiem, lajka chyba. Aha, moi drodzy, komunikat ze strony moviestarplanet.2. No, cięcie, muszę odświeżyć MSP. Mam nadzieję, że mi się tam to zapisało, bo jak nie, to się wkurzę. Okej, moi drodzy, jestem już i teraz sprawdzamy, czy mi się to zapisało. Chyba gdzieś tutaj to się robi. Czy nie? Nie wiem. Tu co to jest? Tu są luki. No luki to ja może potem zrobię. W sumie zobaczymy tutaj co już wkrótce. To pewnie też już, i to pewnie też już wkrótce. No zgadłem. Okej, tutaj nic nie ma. A to jest, co to jest?
Co? Nie mam pojęcia, co to jest. To może... O, jest coś, co moje, patrzcie. Pierwszy albo ktoś dni temu robiłem, tu taki, mam moim zdaniem bardzo ładny. Nie, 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 nie chcę usunąć, nie, nie, nie. I teraz zrobiłem taki, no też moim zdaniem bardzo ładny. No tutaj napiszę coś nawet, no działa chyba, napiszę X, D, D, D. Działają komentarze, dam sobie serduszko. Fajny moim zdaniem artbook. Dobra, dalej, tu mogę zrobić moje luki. Luki też mam chyba, czy nie mam luków? Tu są chyba od najnowszych, a to są moje. Halo. Nie mówcie, że nie, no ja na pewno mam luki. Jak ja mogę nie mieć luków? Halo, serio nie mam luków żadnych? No nie, moi drodzy. Ja wejdę normalnie na mój profil i zobaczymy, jak ja... A jak tu się wchodzi? <laughs> Nie wiem, a co tu można komentować? Status? Serio? Aha, usunięto komentarz. No to super. Co, moi drodzy, jakby... Jak ja mogę? Zobaczcie, halo. Ja chcę mój odwiedzić profil, a ja nie wiem, <laughs> jak ja mam to zrobić. Co to jest jakaś topka? Nie, to są nagrody. Halo, jak ja mam status? Nie wiem, moi drodzy. Tutaj są zaproszenia, super, poczta. Tylko, no ja nie wiem, jak tutaj zobaczyć profil mój. To powiedzmy, że nie zobaczę. <laughs> Ale dobra, pójdźmy gdzieś. Pokażę wam mój dom. Nazywa się MT. Wiem, bardzo ładnie. I sprawdzimy sobie, jak, znaczy, no już go tutaj zrobiłem, jak widzicie. Powiem wam, domy akurat w MSP są fajne. W sumie na koniec tego odcinka wam powiem moją ocenę o ogólnie całej grze. Można sobie normalnie siadać. Można też tutaj siadać, chyba można nawet się kłaść, z tego co wiem. Tak? Tak, może to jest 5 komentarzy, a 0 serduszek. No halo, czemu tak jest? A to są za komentarze. Zapraszam wszystkich do mojego domu, super 7. Super dom, widziałam tam <laughs> gwieka. No okej. Super dom polecam, że widziałem tam. No, nie wnikajcie w te komentarze, moi drodzy. Ja też nie wnikam. W sumie dom jest fajny. Dobra, możemy dalej. Klub VIP, czyli jakby świat VIP z BSP. Możemy sprawdzić tutaj, ale tutaj ładnego. Aha, wyszedł ode mnie, no serio. No w sumie fajny. Tutaj można też iść na górę, usiąść pewnie. No można, można. Fajny, czy trochę tak mało miejsca tutaj, ale chyba nie jest najgorzej. No nie, ładna. Ogólnie bardzo ładna grafika jest w tej grze. Wrócimy jeszcze do Forest i chyba tutaj będziemy kończyć odcinek. No ładnie, powiem wam, bardzo ładna jest grafika w MSP. Właśnie w dwójce. No po prostu staranna moim zdaniem jest ta grafika. No dobrze, na dziś to byłoby na tyle. I co ja sądzę o MSP? Jest spoko, ładną ma bardzo grafikę. To na pewno trzeba powiedzieć. No niektórych funkcji tutaj jeszcze nie ma, które na pewno będą niedługo albo za jakiś czas po prostu. No ale ogólnie no nie jest najgorzej, moim zdaniem jest spoko. Też no chyba nie można tego jakoś bardzo hejtować, bo naprawdę to no dopiero to jest wersja beta. Tutaj są jakieś animacje, to są A. Nie wynikam. Tutaj są róże. No niestety róż nie mam, więc no ja tutaj róży nikomu sobie nie dam. No zaręczyć to też się nikomu nie zaręczę, przykro mi. Ale tu można mieć jeszcze humory. No ogólnie fajnie, moim zdaniem chyba. Chyba jest tutaj taki można mieć. Ale ładny, co nie, ja to muszę kupić sobie, bo można sobie latać, to może potem. <laughs> Nie, fajne tutaj niektóre są te rzeczy, powiem wam, ciekawe. Tutaj za jeden diament, w sumie całkiem ładne to jest, nie wiem, może potem sobie to kupię. To ja mogę kupić nawet teraz, bo to jest ładne. W sumie, dobra, ja już nie chcę tańczyć. Halo, jak ja mam przestać tańczyć? O, wiecie, fajne, fajne, tak se chodzi powoli. <laughs> No dobrze, moi drodzy, na dziś to byłoby już na tyle. Do następnych. Możecie napisać w komentarzu, czy wygraliście już kiedykolwiek w MSP2. Ja się będę z wami żegnał. Do następnego. No i cześć!